Siemanko widzowie, kolejny odcinek z GTA 3. Będę pewnie testował ustawienie kamerki, nie wiem, jak to się robi, nigdy nie byłem youtuberem, <laughs> więc będę to testował na pewno na początku. Myślę, że to ustawienie jest spoko, możecie widzieć wszystko w sumie. Tak, no i co? Pada deszcz w Liberty City, a my lecimy z misją. Tym razem zaczniemy sobie od Luigiego. W sumie ostatnio też zaczynaliśmy od Luigiego, a co tutaj mamy? A możemy zapisywać, spoko. Dobra. Sobie oddalamy kamerkę. Wezmę taksówkę z ostatniego odcinka.
It's also in the red light district.
Chociaż już jest zdewastowana, jak nie wiem. A, dobra. Dobra. Pierwsza, ale burza jest. Pierwsza misja. O, to ktoś stratował lampę. Lecimy do Luigiego, zobaczymy, co on tutaj ma dla nas. Dobra. Alfons. Dobra, kolejna misja. Jakaś impreza chyba tam trwa.
Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard. Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Ammu-Nation opposite the subway.
O! W końcu nie kradniemy auta. Spoko. Pierwsza strzelanina, można powiedzieć. Się szykuje. Ammunition. Dobra, biorę tą moją zdezelowaną taksówkę. Tam już coś się dzieje. A czekaj, sprawdzimy sobie. Czekajcie, czekajcie. Dobra. Wstąpimy najpierw tutaj. Ammunition. Dobra, schowamy kij. Przepraszam.
Luigi said you'd need a piece, so go round the back of the shop 9 in the yard.
Brak towaru. O, Uzi. Mogę to wziąć? Aha, to jest brak towaru ogólnie. Po prostu. No dobra. Oni jadą w ogóle. Aha, okej. Ja co mam zrobić z tym? Ciekawe. Chyba że gdzieś tu muszę podjechać. A. Myślałem, że do Ammunition muszę. No proszę, za Ammunition sobie broń leży. Spoko. Dobra. O. Mój cel. O, fuck.
<laughs> No, kontrola kamery nie jest jakoś super na tym padzie. Spoko, że nam od razu restartuje misję. No to może skipniemy.
The Albion scumbag has been...
Po co mamy to oglądać drugi raz? Dobra. Okej. Mogłem w sumie ich przejechać, jak wysiedli, ale... Taksówka mi się naprawiła, spoko. Dobra, lecimy. Teraz już wiemy co i jak. Ja mogę chyba strzelać za kółkiem, tak? Nie mogę. Dobra, gdzie oni są? Tam. Oni stąd przyjechali ostatnio. Jest dwóch? Nie. Dobra, zaskoczymy ich. I mamy Uzi, zajebiście. I auto mamy jeszcze. Sprzedaż pistoletu. Okej. Dobra, spoko misja. A polecimy tego Luigiego jeszcze. Jeszcze raz na misję. Zobaczymy, co tym razem. Co tym razem dla nas ma. Się rzucają ci przechodnie. Dobra. Może bez broni? Bal policjant. Ej, kojarzę tą misję chyba. Z mojego speedruna.
The policeman's ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge, and they'll be looking for some old school action. Now, I got girls all over town walking the street. Get them to the ball. They'll make a bundle.
Okej.
Get as many of them as you can before the cops drink away their green.
Czyli zawieźć na czas będę musiał. Okej.
Dobrze, mam taką furę. 4 dziewczyny, dobra. Dobra, to lecimy. Bo chyba nie mogę brać ich naraz. Ale z ciekawości to bym sprawdził.
Wasn't that just great?
Dobra, wsiadaj. A nie, bo <laughs> no tak.
Next week, we've got our big bi-monthly phone-in when you get the chance to win a meal for
W tej furze na pewno. Dobra, gdzie muszę zawieźć? O, mogę zaznaczyć. Umieść punkt nawigacyjny. A, to i tak nic nie da. Dobra, ale nie. Na ślepo pojadę.
Hey, this is Andy on the Lips 106 Wheels of Steel.
Dobra.
I wonder if these CDs are steel. Today, it's all about the music. Next up, we got Boys to Girls, and this track's called Pray It Goes Okay.
Dobra, to chyba nie będzie trudna misja. 4 minuty. Kurde, dobra. Zrobimy to. Easy, easy misja. No chyba, że tak będę jeździł, to nie. Bo... Dobra, lecimy z kolejną. Z kolejną panią, która jest najszybciej. No, tu gdzieś z tyłu. Kiedyś ta mapa się wydawała duża. Na PlayStation 2. O, to była. Siadasz? Dawaj. Boże, co oni robią tutaj? Na tej ulicy. Dobra, i jeszcze w teorii jeszcze jedna. Jeszcze jedna, gdzie są tutaj? Dobra. Chyba tam. Pojedziemy? Chyba tak. Nie wiem, czy jest więcej siana, to tak się więcej dostarczy, ale pewnie takie z 5 zdążymy. 5, 6. Zapraszam panią. Oni tak przechodzą przez ulicę sobie. Dobra.
Dobra, możemy jeszcze jedną na spokojnie. A minimum 4 było chyba. Jak on jeździ? Dobra. Ten ręczny jest tu spoko. Polecam. Dobra. Zapraszam.
I never get tired of boy bands. If you like checking out classic musicals, head down to Bedford Point where you can see Fanny, Saturday Night Beaver.
Dobra. Jeszcze minuta misji.
I saw Saturday Night Beaver, and did you know those little fellas? They never take a break.
O, przepraszam.
They just disco dance and damn build. It's crazy.
<clears throat>
Disposable music for a disposable world.
Glad you could join us.
You're locked on Lips 106.
No dobra, 40 sekund. Myślę, że jeszcze może zdążymy jakąś zabrać. Wszystkich się raczej nie uda. No kurwa jeździ. Chyba nie zdążymy jej zawieźć. No, teraz już na pewno nie. Ale pewnie miałem tam więcej. Siana za dostarczenie więcej, ale... Dobra. Którą mamy minutę nagrania? 12 minutę. Dobra, to jedziemy do tego Joeya. Zrobić jeszcze jedną misję. O, trochę na oko. A, tu mogę szybciej. Dobra, nara. Ciągle telefon dzwoni jakiś, mam wrażenie. Żegnaj Chunky Lee Chong.
Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia or Colorado or something.
Chunky Lee Chong.
I'm not really sure. Who needs details? Anyway, he's got a noodle stand down in Chinatown. That rat has sold his last stir fry. I want you to take him out.
Szczur.
If you need a piece, go around back of Ammunition opposite the subway. Sort yourself with a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown.
Okej, jakaś tam inna broń będzie? Ciekawe.
Triad territory.
W sumie mam pistolet. Ale pewnie też mi pistolet tu wskaże. No raz. Nie. Mam Uzi z ostatniej misji. Myślę, że nie będzie nam potrzebny dodatkowy. Aha, tutaj jest tam, dobra. A, tu będzie strzelanina pewnie. Dobra. Czuję, że moje autko zniknie. Dobra. Na padzie to nie jest takie proste. Aha. Dobra. Uj. Aha. Pojechał. Dobra, to musimy go gonić. Kurwa, to moje auto to... Dobra, zabijemy go. Ale kombo. Ale chociaż misję zaliczono. Dobra. Szkoda auta trochę. Fajne było, ale... Zdobędziemy jakieś lepsze może. Chociaż zaliczyłem misję. Ciekawe, czy mi zaliczyło to. Powinno, bo misja była zaliczona teoretycznie. Najgorzej jak nie. Dobra, pożyczymy sobie ambulans. Mogę jakieś misje robić, ale to... Jaki fajny ten, no, szybki ten ambulans. Ale nieskrętny. Nieskrętny, dobra.
Dobra, i co? Dobra, czyli tamta misja się zaliczyła, spoko. Fajnie wiedzieć.
All right, we're gonna hit the payroll van. It leaves the edge of Chinatown every day. Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road.
Ciężarówka, a znowu kradzież auta.
Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail. And take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there. Now, it won't be doing its rounds all day, so don't hang around.
Spoko. Furgonetkę musimy ukraść, tak? Uszkodzenia, okej, dobra, bierzemy mój ambulans. Co, strajk jakiś czy co? Aha, ona jeździ. Najgorzej. Oj. Nie w tą stronę. Ale w sumie ambulansem możemy zablokować ładnie ją. Tą ciężarówkę w sensie. O, jeszcze na światło jest. Kurwa. Ja pierdolę. Dobra. Dam radę? Aha. To nie jest takie proste. Możemy za... Nie. Aha, nie mamy broni, no tak. A. Niedobrze. Amatorka bym powiedział. Dobra, skipujemy to, bo to już mieliśmy. Ambulans, o, będzie ambulans, zajebiście. Muszę ukraść ją. Pytanie, czy ja po prostu mogę ją śledzić? W sumie... Kurwa. Dobra, pojedziemy sobie z Ammu-Nation. Może ja muszę ją śledzić po prostu. Ale dobra. Zdobędziemy sobie broń. Aha. No, dziękuję. Chciałem broń, to mam broń. No dobra, i pytanie teraz. Co jest?
Dobra. Ona przyspieszyła, ale czy... Co tu już nie czytałem misji? No i to jest tak. To jest to właśnie. Ten zawsze się tutaj glina do mnie. Zobaczymy, co się stanie, jak się uszkodzi w 100%. A, okej. Dobra. I co teraz?
It's the reality show where you just might be part of the action.
No i pięknie.
The game doesn't end until there's only one man left standing. Tune in nightly or watch the 24-hour live webcast.
Dobra, policja. Nie mam czasu.
City Survivor. Natural selection has come home.
Muszę jeździć chodnikami.
What's cracking, Liberty City?
Może ich zgubię.
Armstrong, and you're still in tune with Game Radio. What's the deal, Lord Sear?
Twardzi są.
Yo, my fault, B, yo.
Dobra.
The two-way's crazy right now, man. Yo, these game girls is talking about doing it at the after party out here in Liberty.
No. Ile pieniążków? 20 tysięcy. No. Dobra, pożyczymy sobie vana. Bo nie musimy mieć. El Burro. Ma dla ciebie propozycję. El Burro. Wow. Zobaczymy sobie tego El Burra, ale to już w kolejnym odcinku. Także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i napiszcie komentarz, jeśli chcecie. I tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku.